Siemanko, z tej strony bonkol, a to jest gra Paladins. Jest to kolejny odcinek. Prosiliście mnie, abym dzisiaj nagrał, e, moi drodzy, z innej postaci, abym wam pokazał, jak wygląda inna postać. Dzisiaj wam zaprezentuję postać, która... a może coś takiego. A może właśnie zaprezentuję wam dzisiaj szamana. A nie, mówiliście, abym wam zaprezentował tanka. To tanka zaprezentuję w następnym odcinku. Dzisiaj wam pokażę szamana. Moi drodzy, szaman, który się nazywa GROHK. Ja już wam pokazuję, jak wyglądają jego skille. Pierwszym skillem jest Healing Totem. Moi drodzy, Healing Totem, którego kładziemy na ziemię i wokół niego oczywiście nasz, nasza drużyna może się leczyć. Dodatkowo ten totem może dostawać dodatkowe umiejętności od kart, o których zaraz powiem. Chain Lightning, czyli oczywiście tutaj mamy mm, łańcuchową błyskawicę, czyli błyskawica, która potrafi przeskakiwać na pobliskich wrogów. Jest to po prostu nic innego jak zbufowanie naszego autoataku, który ma szansę właśnie atakowania pobliskich wrogów, oprócz tego głównego celu. Dodatkowo Ghost Walk, czyli jest to taki, jakby to można po polsku powiedzieć, jest to taki spacer ducha, czyli my jesteśmy wtedy nietykalni przez dwie i pół sekundy, można oczywiście za sprawą kart rozwinąć tę umiejętność, no i wtedy jeszcze zdobywamy czterdzieści procent speeda, czyli to jest taka opcja albo uciec, albo dobiec do jakiegoś celu. No i cóż, wychodzi na to, że jesteśmy takim supportem, ale też zobaczycie, że dobrze sobie radzimy jako D P S. Więc rozpoczynamy, siedem sekund do rozpoczęcia. Nasza drużyna to GROHK, Sky, Pip, Buck oraz Cassie. Dodatkowo mamy przeciwników Sky, Raxa, Barika, Fernando oraz nie zauważyłem, chyba ostatnia postać to jest, tak, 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 Fernando oraz, mm, nie wiem jak się ta postać nazywa, Sky chyba też. W każdym razie, moi drodzy, e, chcę wam dzisiaj zaprezentować właśnie na mapie Temple Ruins.
Point spawning in twenty
Chyba to jest ta sama mapa, na której wam prezentowałem poprzednią rozgrywkę. Weźmiemy sobie teraz tak, albo mamy dodatkowe umiejętności do totemu healującego, czyli aż dwie, albo do naszej broni, czyli nasza broń ma pięć procent szans na to, że sta-, silencujemy target, czyli całkiem spoko. Ja wezmę jednak moc naszego totemu, albo nie, silence, weźmiemy silence i lecimy. Słuchajcie, na samym początku chcę wam powiedzieć właśnie co nieco na temat, e, kluczy. Pamiętajcie, że na stronie paladins kropka com możecie się zapisać. Wiele osób mnie pytało, czy klucze, które ja zdobędę po wbiciu czwartego poziomu, rozdam wśród widzów. E, powiem wam szczerze, był taki pomysł, natomiast w tej chwili nie ma już opcji, rozdałem klucze, ponieważ rozdałem to osobom, z którymi będę grał, będę nagrywał. Może następnym razem, może się mi uda tutaj zdobyć jakieś dodatkowe ilości kluczy. Dobra, ja tutaj zo-, użyję tego Ghost Walka, ponieważ mamy już bardzo mało życia. Ja, ba-, zobaczcie, jaki D P S jest dobry, tylko my nie potrafimy tam podejść. My nie potrafimy tam podejść. Oni przejmują nam cel. E, oni przejmują nam cel, my musimy tutaj atakować. Dobra, ten gościu sobie strzela tutaj. Ja już w nich jadę.
An ally.
O, ona, ona jest bardzo mocna. To jest Cassie, moi drodzy. Ta dziewczyna, która mnie zabiła, ta hunterka, ta łuczniczka, to jest Cassie i to jest nic innego jak właśnie łowczyni. Um, nasza drużyna, moi drodzy, dzisiaj gram jeszcze z jednym, z jednym znajomym, z Czekotubką, tak zwanym, Czeko. Natomiast dzisiaj grałem na live'ach, zapraszam was na live'y na Twitch T V bonkol. Dzisiaj grałem na live'ach z widzami oraz osobami, które już troszkę się bawią właśnie w Paladins i powiem szczerze, że rozgrywka taka drużynowa jest naprawdę bardzo fajna. Jest naprawdę duża szansa wtedy wygrać. E, zmienili, dzisiaj był patch, miała wyjść nowa postać, ale z tego co widzę, to nowa postać nie wyszła. Jedynie wprowadzili coś takiego, zobaczcie, co się dzieje w ogóle. Jedynie wprowadzili coś takiego, że mm, nie możemy atakować właśnie tego działka, dopóki ono nie podjedzie pod nas. Więc musimy się skupić, no niestety nas, nas zabili. Musimy się skupić na tym, aby rozwalić to działko. Rozgrywka teraz jest dużo, dużo dynamiczniejsza, ponieważ tutaj, moi drodzy, nie ma już takiej opcji, aby rozwalić działko, zanim ono dojedzie, więc rozgrywki są już teraz dużo krótsze. Okej, jedziemy. Zamknęli się, ja tutaj nawalam, chain lightning, jak widzicie, wszyscy są ranieni wokół, więc rozwalamy szybko, szybko, żeby nam bramy nie rozwalili. Chyba nie rozwalą, dobra. I teraz możemy ich atakować na spokojnie. I teraz może, mogę, możemy ich dogonić. Dobra, ja ich atakuję tutaj wokół, oni mają shielda, ale my musimy ich rozwalić w ten sposób. On leci, ja muszę w niego atakować. Ja go jeszcze dobiję. Tak, dobiłem go. I ta laseczka tam. Zobaczcie, jaki ja jestem overpower. Ta postać może wam się wydawać zbyt dzika, tak? Bo ja atakuję nagle wszystkich. O, dobra, plus czterdzieści procent expa jest super. Ta postać może wam wydawać się dzika, bo ona wam się może wydawać zbyt overpower, ale tak nie jest. Są też inne postacie, które doskonale sobie radzą i są taką moją kontrą. Mm, dobra, musimy teraz przejąć tutaj. I też, moi drodzy, nie ukrywam, że w tej grze jest bardzo ważny setup całego drużynu. Jeżeli ktoś weźmie tylko i wyłącznie tanków, no to będzie ciężko. Natomiast jeżeli ktoś weźmie tylko i wyłącznie D P S-ów, to, no to też będzie ciężko z obroną właśnie takich punktów. Okej, ja się już tutaj zmywam, bo mam bardzo mało życia, pięćset życia już tylko i wyłącznie. Musimy rozwalić tego typa. Okej, rozwalmy go, bo on jest jakimś, kurde, ślepym gościem. Na odległość. O kurde, ale mnie pojechał, ej. To jest Fernando, właśnie gość, który mnie zabił, to jest Fernando i to jest tank. Okej, my startujemy. E, karty, które aktualnie mam, więc mamy pięć procent szans na wyciszenie, a wyciszenie to jest nic innego jak niemoc w używaniu właśnie skilli. A i karta taka pasywna czterdzieści procent expa więcej, więc e, i osiemdziesiąt procent kart cooldown. To jest świetna karta, moi drodzy, to jest świetna karta, bo e, dzięki tej karcie będę miał przewagę levelową nad e, moimi przeciwnikami. No i ruszyła, ruszyła tutaj akcja. Czekajcie, spróbujmy tego gościa gdzieś zaatakować, bo on chyba uciekał.
Dobra, ja zaatakuję tego typka. Tu mamy Fernando. Fernando to jest frajer. Dobra, ja muszę uciekać. Fernando niech sobie mnie goni. O, nie wiem, on się podniecił chyba za bardzo. A w-, oni we mnie atakują w ogóle. Okej, to mi odpowiada, słuchajcie. Jeżeli nasze działko jedzie na ich bazę, a oni się mną interesują i dwóch, dwóch biegnie na jednego, e, no to w tym momencie, moi drodzy, mamy zdecydowanie lepszą, lepszą pozycję. Bo działko już nawala fort pewnie. Okej, już jesteśmy bardzo blisko. Ja nie wiem, czemu tak poprawiam. Będę musiał iść do fryzjera. Jak wam się podoba ta rozgrywka? Jak wam się podoba ta gra w ogóle? Pomysł. Darmowy Overwatch połączony ze Smite'em. Takie MOBA, ale nie MOBA. No, nie jestem ciekaw waszego zdania. O kurde, tu jest ta laseczka. No co? Kurde, ale we mnie nawalają. Dobra, spadać. Level up. Musimy nawalać wieżę. Okej, tu jest Fernando. O, tam jest jeszcze tych dwóch typów. Dobra, ja sobie wezmę tutaj kartę, momentum. Okej, to jest spoko. Mamy szansę na to, że... Okej, nasza, nasze działko niestety już zginie. Dobra, ja już spadam. O kurde, mam mało życia, mam mało życia, zginąłem. O, nie udało nam się przeżyć. Nie udało nam się przeżyć. Dobra, nie wiem, co to jest za postać. To jest Cassie. Nie, to nie jest Cassie, to jest Sky chyba. Ja jeszcze tą postacią nie grałem. Nie wiem, dlaczego niektórzy strasznie uwielbiają tą postać, ponieważ ona ma bardzo mało życia. Jak wygląda statystyka, moi drodzy? Oni zdecydowanie więcej nam rozwalili. My musimy teraz przejąć kolejne miejsce. Capture point. Dokładnie. Musimy przejąć kolejny punkt kontrolny. Okej. Dobra, niech sobie tutaj nawalają. O kurde, jaka frajerka. A, ucieknę jej. E, niech się wali. Okej, Chain Lightning, go. Kurde, nie mogę nic zrobić, nie mogę nic zrobić. Nie mogę nic zrobić, to jest problem. Bo mam bardzo mało... O kurde, ale tutaj jest frajerka. Ona, widzicie, ona znika. Ona znika, dlatego to jest wkurzające. Nie wiem, skąd ona atakuje i ona potem ma bardzo mocny e, atak wejściowy. Dobra, mamy trzy sekundy. Prawdopodobnie przegramy tę rozgrywkę, ale... Okej, może tutaj skoczymy. Dobra, kurde, Siege Engine podchodzi już. Dobra, ja sobie tutaj ustawię totem healujący. Totem healujący jest tutaj i jedziemy. Czy ja mogę go nawalać? Dobra, już mogę go nawalać, więc jedziemy. Spadaj. Spadaj, ziom.
Musimy rozwalić jak najszybciej. Mamy dobry atak. Dobra, rozwalimy. Dużo nam nie wezmą. Silence. Dobra, ole ich nawalam. Zobaczcie, jakie obszaróweczki. No ty frajerze, co ty mnie tutaj robisz? No patrzcie, jak się podniecił. Strasznie zależy. O kurde. No ale we mnie uderzył, nawet nie wiem w jaki sposób. Okej, moi drodzy, e, wiele osób też pytało, czy jest tutaj coś takiego jak ulti, a mianowicie ja nie mam zielonego pojęcia, czy wyjdzie, w tym momencie nie ma, ale jest duża szansa na to, aby mm, wprowadzili do postaci takie coś jak ulti, więc myślę, że wprowadzą, bo jeżeli chodzi o aktualny stan, czyli trzy umiejętności, to jest dosyć ubogo, tak? Myślę, że to jest zbyt mało, aby ta gra potem... O kurde! No co za frajer. W sumie ciekawy pomysł miał gościu, bo przejęli nam, przejęli nam y, planta, a myśmy się dali właśnie w bójkę. Więc myślę, że ciekawą sytuację tutaj odegrała ta laseczka na tyłach. Oj, dupa. Dobra, ja sobie tutaj użyję totemu healującego. Stanę sobie, poczekam, aż tutaj wyjadą i lecimy. Nie mogę w nich atakować. Dobra, oni już jadą chyba. Strzelają, strzel... Oj, gościu, spadaj. Dobra, spadajcie, spadajcie, mam level up. Dobra, ja się ukrywam, ale oni mnie rozwalą, dokładnie. Wezmę sobie jeszcze do tego Lightning Strikes, totem person, dobra. Radius totemu, ten, Ghost Walk ends deal damage around you. Nie. Weźmiemy coś takiego, moi drodzy. No niestety, nasza drużyna zdecydowanie przegrywa. Jeżeli chcielibyście zobaczyć kolejny odcinek razem z jakąś drużyną, żeby tutaj pograć z osobami, które na streamie są, to gadajcie, to z widzami pogramy następny odcinek. O kurde, co ty tutaj robiłeś, ziomek? Spadaj, no. To jest najważniejsze, aby rozwalić tego typa w tym momencie, ponieważ oni już nam rozwalają nasz skarbiec. No i niestety, good game. Pojechali nas, pojechali nas. Tak to wygląda. Czasami się wygrywa, czasami się przegrywa. Tym razem przegraliśmy. E, następny odcinek postaram się nagrać właśnie... Nie, następny nie, ponieważ następny za chwileczkę nagrywam, więc może następnym razem, gdzieś za dwa, trzy odcinki, to myślę, że wrzucę właśnie już taką rozgrywkę drużynową na TeamSpeaku. A cóż, jeżeli wam się gra podobała, rozgrywka wam się podobała, w moim wykonaniu łapka w górę. Pamiętajcie, jest strona oficjalna, możecie się zarejestrować, możecie czekać na klucz, nie wiem jak długo trzeba czekać, nie wiem. Dodatkowo możecie na przykład wejść na TeamSpeak polskiej społeczności, a ja się z wami żegnam, ponieważ tu już mam kolejny meczyk i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!